Wreszcie przybywamy na miejsce. Szkiery Syrsan w niczym nie przypominają morza. Bardziej nasze polskie Mazury. Wszędzie las, pasy trzcin, pojedyncze drewniane pomosty. Szybko wypakowujemy bagaże i czekamy na gospodarza, który ma po nas przypłynąć łodzią. Tak, tak, samochód zostanie na brzegu, a my udamy się na niewielką wyspę. Tam spędzimy kilka dni odcięci od świata, skupieni na najprzyjemniejszym zajęciu pod słońcem – łowieniu ryb. Nasz gospodarz jest z zawodu rybakiem, ale ostatnio bardziej stawia na agroturystykę. Zbudował na wyspie trzy piękne domki i serdecznie zaprasza turystów. Liczy szczególnie na tych z wędką. I trudno się dziwić. Okoliczne wody są tak bogate w ryby, jak polskie jeziora w czasach króla Jagiełły. A piękno krajobrazów dodatkowo sprawia, że wędkarski urlop w tym archipelagu to przygoda, której długo nie sposób zapomnieć. Czystość i przejrzystość wody wprawiają nas w zdumienie. Mały kład z przyczepką zawiezie nasze bagaże pod sam domek. Wyspa jest bardzo urokliwa, pełna zieleni i starych gospodarskich zabudowań. W powietrzu unosi się zapach lasu i morza. Nasza gospodyni robi trzy kursy i wszystkie bagaże są już na tarasie domku. Wewnątrz typowy szwedzki standard. Prosto i funkcjonalnie. Niczego istotnego nie brakuje. Oczywiście natychmiast przystępujemy do rozpakowywania sprzętu. Wszystkim bowiem spieszno nad wodę. Bardzo liczymy na woblery, szczególnie te bezsterowe. Przydadzą się też nowe, wolnotonące rippery.
Nasi sąsiedzi przybyli na wyspę godzinę przed nami i już wyruszają na wodę. Szczęśliwcy! Ale pora i na nas. Wymarzony, wyczekany przez długie zimowe wieczory wędkarski urlop rozpoczyna się. Płyniemy łodzią zaledwie kwadrans. Wspaniałe miejscówki są tu niemal przy samej przystani. Będziemy łowić wyłącznie na spinning, gdyż tylko ta metoda dozwolona jest w Syrsan. Maciek rozpoczyna od jerka. Starannie lokuje przynętę przy samym pasie trzcin, gdzie wiosną można spodziewać się nawet metrowców, a następnie prowadzi przynętę krótkimi, ale energicznymi szarpnięciami kija. Pierwsze branie ma jednak Piotr. Szczupak bierze nieopodal łodzi. Ryba ma masę około dwóch kilogramów. Teraz pora na Maćka. Jego szczupak to już prawdziwy okaz. Ma około metra długości i na oko w granicach siedmiu kilogramów wagi. Wziął na metrowej płyciźnie. Piękny esoks wraca do wody. Zabijanie takich ryb nie ma sensu. Tymczasem Jacek w innym miejscu zacina również piękną sztukę. Ryba walczy bardzo agresywnie, pływając przez dłuższy czas wokół łodzi. Ten szczupak ma również w granicach magicznego metra długości. Wziął na bezzaczepową błystkę na bardzo płytkiej wodzie, w miejscu, gdzie dno obficie porośnięte jest sztywnymi łodygami roślin. Specjalny chwytak dzięki mechanizmowi obrotowemu umożliwia skuteczne podebranie ryby, pomimo że szczupak szaleje, obracając się wokół własnej osi.
Co tu dużo mówić, wymarzony początek. Po takie ryby się tutaj przyjeżdża. Wyhaczenie ryby to także bardzo ważna czynność, szczególnie gdy chcemy darować jej życie. Należy robić to ostrożnie i w miarę szybko, aby szczupak mógł wrócić do wody bez zbędnych ran i w dobrej kondycji. Zarośnięta płycizna okazuje się doskonałym łowiskiem szczupaków. Wiosną żyje ich tutaj na pewno cała masa. Kolejne branie Jacek ma znów na błystkę typu spun. Idealną przynętę do prowadzenia wśród trzcin i gęstych wodnych zarośli.
Nie jest wielki. Nie jest głęboko zbyt zahaczony. Może go ręką tym razem weźmiemy. A, się nie dał. Mocny stworzony. Nie mogę, nie, taki waleczny, że mogę się utrzymać. Chyba zaraz pójdzie. Teraz go mam. Teraz go mam. Dwójeczka. Z wody metrowej. Proszę bardzo. Delikatne wyhaczenie. Mhm. Już tak. Błystka ten. O. I delikatnie wypuszczamy, bez niepotrzebnych ceregieli. O. Pewnie będzie odpływał. Zaraz, no, naprężył się. To jest ryba w dobrej kondycji.
Na trzecie branie czekamy tylko kilka minut.